A, E, I, O, U, A, E, I, O, U. Tak się ćwiczy, nie?
Nikt tak nie ćwiczy, Ewa.
Aha. Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was do oglądania kolejnego vlogmasu. Będziemy stroić całe mieszkanie. Bardzo dużo pytań miałam na prywatnych w Instagramie. Skąd mój biały dres, w którym wystąpiłam na poprzednim vlogmasie. Jest to biały, ciepły, bardzo ciepły dres. Od wewnątrz jest taki fajny miś z marki Limon. Super się prezentuje, no i wpasowuje się super w świąteczny klimat, także polecam. Mam też jeszcze taki różowy, dlatego że stawiam na jakość, to właśnie marka Limon spełniła moje oczekiwania, także jeżeli jesteście chętni, to na kod Ewa macie 10% zniżki. Zachęcam serdecznie. Zabieramy się za montaż choinki. Dziadygini postawić. Zobaczcie, w Pepco jakiś miesiąc temu kupiłam kubeczki i nie otwierałam ich aż do tego momentu. I kubeczek wygląda właśnie tak. Gościa, również skarpeteczki. Dzisiaj mam gości, więc bardzo fajnie będzie wypić w nowych kubkach herbatę zimową. Jaką aranżację wymyśliłam, taką dekorację. Słuchajcie, zostało mi troszeczkę lasek cukrowych właśnie z imprezy urodzinowej. Nie wszyscy goście wzięli te laski i zobaczcie, wymyśliłam sobie taką ozdobę na okno z lasek cukrowych i wydaje mi się, że wygląda to bardzo względnie. Pomysły. Ostatnio była taka promocja w Pepco 3 za 2, bo bardzo często widziałam gdzieś w świątecznych inspiracjach na Pinterestie, że jest taka kurtyna na okno. Podoba mi się to bardzo, jak jest właśnie wysokie okno balkonowe i jest taka kurtyna. I w tym roku postawiłam na warm light, czyli taki ciepły kolor.
W tym roku w Home and You. Bardzo mi się podobają, bo one są takie uniwersalne i nawet gdybym sobie zmieniła kiedyś kolorystykę, to one zawsze będą mi pasować. O, nawet widzę, że mi się jedna tutaj zbiła. Bombka kosztowała jakieś 15 zł, więc no cena też nie jest tania, ale one są naprawdę na lata. I one wyglądają mniej więcej tak. Kupiłam takie laski cukrowe i słuchajcie, no one są bardzo, bardzo, bardzo kozackie na Instagramie, ale dostałam od Michaśki. Dokładnie jej firma nazywa się Fanaberia. Taki żołądź z taką powłoką welurową, coś takiego. Myślę, że to jest taki materiał. Szklany lampion czerwony, także ja będę dzisiaj ubierała sobie choinkę, także jeśli chcecie, to zaczekajcie i ubierzmy ją razem. Jak? Tak jak Wam ostatnio mówiłam, herbata zimowa nieznacznie różni się od zimowej, ponieważ jeśli chodzi o zimową herbatę, ja kupuję specjalną herbatę liściastą, głównie z czasu na herbatę. Jest to edycja świąteczna i nazywa się Magia Świąt, natomiast w tym roku spróbowałam sobie smak śniadanie u Tiffany'ego. Do takiej liściastej herbaty wrzucam sobie pokrojone jabłuszka. Mogą być pomarańcze też. Ja akurat nie mam pomarańczy, ale pomarańcze zazwyczaj dodaję. 3 plasterki cytryny. I moi drodzy, głównym takim składnikiem jest goździk i dosypuję właśnie tutaj Aromat, dosłownie kilka ziarenek. Zakrywam sobie pokrywkę i wsypuję taką dość mocną herbatę, jeśli jest dużo goździków. Dodatkowo, jak tylko temperatura zmniejszy się znacznie, bo nie wiem, czy wiecie, ale przy dodawaniu miodu do herbaty musimy chwileczkę odczekać. Po wrzuceniu miodu do gorącej wody herbata traci swoje właściwości, więc po zaparzeniu herbaty dodaję sobie 2-3 duże łyżki miodu. Ostatnio kupiłam taki miód, pokażę Wam. Jest to miód kremowy z truskawką od marki Adasiowe Miody. Poleciła mi go moja kursantka. Dzisiaj sobie dodam tego miodu kremowego z truskawką. Jestem ciekawa, jaki ma smak. Soku malinowego, słodsza. I taką przygotowaną herbatę mogę podać moim gościom. Także czerpcie przepis, pijcie, rozgrzewajcie się, bo w takim okresie szczególnie potrzebne nam są witaminy. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie tego vloga, za spędzenie czasu ze mną. Subskrybujcie, lajkujcie i zostawcie coś po sobie. Dziękuję i widzimy się w kolejnych filmach.